Nasza turystyczna kuchenka się sprawdza. Kaweczka z rana gotowa. No i zaraz zabieramy się za robotę, bo nie przyjechaliśmy tutaj się byczyć, tylko robić. Ale będzie siekiera.
Tak wyglądają nasze śniadanka.
Pysznościowe, gorzka czekolada.
Gorzka czekolada. Najbardziej gorzką czekoladę w miarę dobrej cenie znaleźliśmy w Biedronce.
No.
85% kakao. Kosztuje chyba 3 zł. I tak sobie jemy właśnie.
No.
Ale masz fajną bransoletkę. Właśnie dzisiaj spróbujemy zrobić sesję bransoletek na plaży. Zobaczymy, czy pogoda pozwoli.
A chyba jutro. Jutro będzie mniej wiało i ten.
Albo jutro.
I z rana da się.
No to smacznie.
Takie mamy blaszki w dzisiejszych czasach. Czasy gównolitu. Przecież to jest masakra. To jest koszmar.
No.
Blaszki. Weź, przestań.
A my nie wzięliśmy sobie młotka. Wszystko sobie wzięliśmy poza młotkiem.
Siekiera tu jest ta duża gdzieś.
Nie no, masakra to jest po prostu, jeśli chodzi o to takie... No ale...
I weź tu. I na takich robią teraz całe więźby dachowe. Łączą. Jak ja.
Może nie wszyscy, żeby nie było, że wszyscy robią tak.
No nie, bo zaraz będą się burzyć, nie?
No, bo różnie to bywa, ale bardzo często widzimy, jak budują te dachy i jesteśmy przerażeni.
Ja nie rozumiem, dlaczego ludzie biorą wszystko do siebie. Jak powiesz coś o nierobach, to ty nazwałeś mnie nierobem. No pajac, no bez sensu. Tak samo jak mówię na przykład o aucie, że brudasy tutaj były i coś tam, no bo były brudasy, ale od razu jakieś rzucanie się, że ja nazywam wszystkich brudasami.
Dużo ludzi bierze do siebie.
No nie, no po prostu stwierdzam fakty. Jak widzę, coś jest gównem, to jest gównem, no i tyle.
Ale Marek, ja ci ciągle tłumaczę, co byś nie powiedział, zawsze się znajdzie osoba, która zinterpretuje to zupełnie inaczej, dlatego ja mam wywalone totalnie.
No.
Głupich mądrości zawsze jest pełno, nie tylko na filmach od facetów, ale jak są damskie, to też oczywiście mnóstwo kobiet jest zawsze takich przemądrzałych, więc się nie dziwcie, bo czasami wiecie, żal, że ktoś nie nagrywa fajnych rzeczy na YouTube, że musimy tego szukać za granicą, bo zagraniczne kanały nagrywają, w Polsce nie.
No. I będziemy się odnosić do komentarzy.
No bo właśnie dlatego, że wiele ludzi, jak na przykład pytamy, a dlaczego tego nie pokażesz na YouTubie? No bo ludzie się będą czepiać. No właśnie przez to, że ludzie są tacy, jacy są, to tak mało jest kreatywnych filmów na YouTubie polskim.
No.
Szkoda, bo powinniśmy docenić to, że mamy kreatywnych ludzi.
Większość Polaków jest po prostu... Większość Polaków po prostu jest wredna, aby tylko się dowalić. Tak samo jest na fejsie, na każdej grupie, aby każdemu dowalić szpilę. Tak to wygląda.
Tak, tak, to nie chodzi tylko, że u nas, tylko po prostu tak jest w internecie, to jest bardzo przykre.
Przecież na naszej grupie webastowej ktoś coś zapyta, facet zapytał prostą rzecz. Jakie napięcie coś tam może być, żeby obsługiwało akumulator? Jezu, ile takich mądrości było z dupy. No koszmar.
Czekaj, wiecie co?
Ja od razu takich ludzi banuję, mają od razu u mnie szlaban.
Mamy marzec, połowę marca, prawie 20. Ja dodałam na grupę ogrodową pytanie, bo mamy tutaj przygotowaną ziemię pod wysiew i zastanawialiśmy się, czy tutaj jak będziemy teraz, w marcu, pod koniec marca, czy możemy cośkolwiek wysadzić. Więc zrzuciłam na grupę <laughs> ogrodową pytanie, co można wysadzić w marcu. Wiecie, jak mnie wyśmiali niektórzy ludzie?
Bo co?
Bo jeszcze śnieg jest! Kobieto, co ty wyprawiasz? No w ogóle te komentarze były takie, że ten, no ja...
Śnieg to u nas jest na południu, no fakt, mamy tam śnieg, ale tutaj...
A tutaj jest, słuchajcie, tutaj, no o, ja wam pokażę, bo u nas czosnek wyszedł już powoli, także w ogóle jak przyjechaliśmy, to tutaj są bazie, tu jest zupełnie inaczej jak u nas, dlatego pomyślałam o tym, że można tutaj coś posadzić.
Tu już czosnek wyszedł.
O, czosneczek sobie rośnie, fajnie. Dlatego o, tam jeszcze jakiś przybłęda. O, popatrzcie, dowód <laughs> na to, że jednak tu jest wiosna. Kwiateczki, Marek, widziałeś?
Tak?
Fioletowe.
No co ty?
Czyli gdzieś jeszcze, bo ja gdzieś wysadziłam tutaj w różnych miejscach. No, ale zostałam strasznie wyśmiana. O, tutaj są jakaś folia, nie wiem wiadomo skąd, nie nasza. Kwiateczki są, także tu jest ten. Ale właśnie o to chodzi, że w Polsce tak jest.
Wiesz co, bo powiem ci jedną rzecz, bo najwięcej do powiedzenia mają ci, co nic nie robią i głupio mądrze tylko potrafią się dopierniczać.
Albo kogoś wyśmiać, nie? Sami nie zrobią, kogoś wyśmieją.
Wyśmiać, sami nic nie zrobią.
I always see it coming. Midnight, we hit the dance floor. One shot, and I go running, run away then back.
Te blaszki nie do końca się spisują, ale nie mamy innych. Bo nie spodziewaliśmy się, że takie pogięło, więc nie wzięliśmy innych.
No. No bo skąd mogły?
Uczymy się na błędach.
No.
Następna <laughs> nasza wiata w życiu będzie po prostu taka profesjonal, że...
Nie, no bo to jest porażka, to jest porażka.
No ale wiecie co, jak człowiek kupuje metalowe coś, to liczy na to, że to będzie.
Że to będzie metalowe, a nie plastikowe albo plastelinowe.
No, także niedługo znowu będziemy mieli wiatę. Na zewnątrz mamy tak z 5 stopni, a w przyczepie dzięki wybawca. Wczoraj to nagrywałam po ciemku. Tutaj mamy rurkę umocowaną, po prostu wsadzone jest w dziurę, w której był grzejnik. Tutaj jest ta rurka, przytyka się do metalowego, żeby czasem nie dotykała przyczepy. Tu położyłam wczoraj kamyczki, bo ta trawa pod drewnem się wyschła, bo bałam się, że za ciepłe powietrze będzie tu lecieć i że może się zapalić, ale powiem wam, że nawet z racji tego, że jest tak chłodno na zewnątrz, to stąd nie leci takie ciepłe powietrze, żeby trzymać rękę i się oparzyć. A w kamperze było nieraz tak, że tu była strasznie duża temperatura, także <laughs> takie miejsce mamy tutaj <laughs> na wybawce, ale sprawdza się.
At the back door, nothing but good vibes. Say less, it's all that I live for. We try to escape from the bottom of a bottle. Too late, already awake.
No dobra.
I know I will get carried away.
Ja będę trzymać maszt, a ty spróbuj włożyć te śruby. I znowu biedną Madzię wykorzystuję. Rycerze, gdzie jesteście?
No.
Chodźcie szybko bronić Madzi. Honoru, cnoty i w ogóle.
Takie zabawne jest.
Bo to od razu, jak tylko coś Madzia robi, to o, a on.
A nie, mnie najbardziej bawi, wiecie, jakie komentarze, bo gdybyś była moją kobietą, to nie musiałabyś tego robić. Tylko że ja nie chciałabym mieć faceta, który by mi zabraniał robić rzeczy, które lubię, a ja lubię takie rzeczy, bo to jest sens mojego życia.
No, bo nie jesteś typową kobietą, nazwijmy to ładnie.
Uwielbiam pracować. No nie jestem.
Z tipsami,
Dlatego nie mam przyjaciółki.
silikonami i innymi botoksami.
Dobrze. Teraz spróbuję to jakoś ten.
O, i teraz będzie na takich śruborach
Tylko czy to się uda mi...
położyć. Ha, ha, ha. To weź sobie nakrętki załóż, ale nie.
A, tak, dobrze, dobrze mówisz.
Tak?
No.
No.
Wtedy mi nie spadnie, nie pomyślałam. Widzisz, co dwie głowy to nie jedna, dlatego w dwójkę się łatwiej pracuje.
No teraz to już musi polecieć z całym betonem. Beton jest ciężki, miał być jeszcze cięższy, ale bałem się, że po prostu dach się będzie za bardzo uginał.
A to... Ale nie, ten cięższy by ci nie weszedł tutaj, wiesz, nie zmieściłby się.
No nie, nie, on się tu idealnie mieści.
No widzicie, wszystko wychodzi w praniu. Z czasem już po prostu będziemy wiedzieć co i jak.
No. Tu po prostu są takie mocne wiatry. Jak tu wieje 130 na godzinę, oby więcej nie wiało. No fajnie, że przyczepa przetrwała, ale no trochę poniszczyło, nie? Masz? No i jak teraz będzie sobie leżeć, tylko nie będzie leżał idealnie, no ale... I teraz trzeba będzie założyć cały ten maszt. I ja już sobie podokręcam. Tylko mi jest ciężko wejść na ten dach. Bo z tamtej strony co z tego, że ja wejdę i będę chodzić po dachu? Ja się po prostu boję, tak samo na kampera nie wchodzę.
Przecież co to za problem, żebym ja weszła?
No wiem, dla ciebie żaden, ale dla rycerzy problem.
Coś muszę robić.
Już to widzę, jak ci wszyscy rycerze i ich kobiety są z nich zadowolone.
Tak. <laughs> O ile w ogóle mają kobiety.
<laughs> No. Czekaj, nie tak, nie tak, nie tak, bo kamery źle.
Wkładam, Marek.
Kamery źle są.
Odwrotnie?
Tak, bo tamta idzie na tył, a ta idzie tu, nie? O, tak. Poczekaj, poczekaj. O! O, ideolo. A, super.
Dobra, teraz podkładki. Czekaj, bo ja ci wszystko pozakładam, co?
Tak. Tak, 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 a ja sobie podokręcam. No i to będzie to. Tylko mówię, ja sobie już później drugą założę i skontruję na dwie.
Chyba się kręci chyba już, no już tak.
Kręci się już? <laughs> Niedobrze.
No ale tego nie unikniesz. No bo jak?
No tam powinno złapać, bo ta śruba jest takim kwadratem pod spodem.
No tak.
Robota prawie ogarnięta. Wiata naprawiona, co prawda bez dachu, ale jest. Kamery są. Wszystkie kopce pousuwane, ziemia porównana. Także czekamy na nowe kopce, a teraz będziemy robić jedzonko. Łobiadek, zasłużyliśmy sobie.
Tak, no. Śniadanie było skromne, jak to u nas. To chociaż to...
Kolejny raz otwieramy paczkę od Jacka. Jacek Wiking. Dobrze mówię?
Tak, teraz już dobrze mówisz.
No widzisz, bo wtedy to ja ten, przepraszam Jacek, no. Otwieramy ją jeszcze raz, już teraz na działce.
Chcemy zjeść to, co nam przysłał.
Tak, będziemy to jeść.
I przetestować komineczek. Komineczek i te takie W puszkach świeczki oni mają ogólnie w ofercie, także możecie sobie wejść na jego stronę, link poniżej, żebym nic nie pomyliła.
W sprzedaży. No Instagrama też dodamy, nie?
Tak, natomiast jeśli chodzi o żarełko, to nas po prostu poczęstował, no bo z jedzeniem to nie jest tak łatwo, jeśli chodzi o produkcję na sprzedaż.
No,
Bo nieraz sami nas pytacie, jak robiliśmy słoiki, czy sprzedajemy. No nie można tak sprzedawać jedzenia, no bo wiecie, to są przepisy i w ogóle tak.
bo sępy na górze już czekają. I sanepid, urząd skarbowy, to już wszystko czeka na twoje pieniążki.
No.
No i tak to wygląda mniej więcej. Taki mini survivalowy komineczek. Ekstra. My uwielbiamy takie rzeczy. No bo ten, który mamy, to jest mały, ale duży. Ten, który pokazywaliśmy w tamtym roku na plaży, prawda? Jest ciężki.
No.
Jest ciężki, bo jest z grubej blachy. Ten jest... Jezus, jak wieje, no. Cały czas przerzuca tą blachę tutaj.
No.
Poczekaj. Leciutki jest, nie? No, spoko. Ale fajne.
Także mamy dwa podobne, ale fajne są takie patenty. Proste patenty są fajne.
Fajne, fajne. No, komineczek gotowy. To co jemy?
No właśnie, szef kuchni serwuje albo leczo, albo bigos.
Ale wieje. Ty, buja nim nieźle.
No <laughs> właśnie, żeby nam nie zwiało.
No bo tak wieje.
Bigos czy leczo?
Nie wiem, co wolisz?
Ja leczo.
No dobra.
Ale bigos też zjemy. Ale teraz leczo, nie?
No, a jutro bigos.
No i teraz tak, bo my to jesteśmy nowi w temacie. On powiedział, żeby zadzwonić jakby co, ale my jesteśmy antydzwonieniowi.
<laughs> Antydzwonieniowi.
Nienawidzę, jak ktoś mi mówi, zadzwoń.
A to co to jest? Fajera? Aha, to jest ta świeczucha.
Tak, ale czy zejdzie?
Pokaż, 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 pokaż.
Wejdzie tutaj? Czy to ma być do tego, czy...
Poczekaj, ognisko w puszce, na którym ugotujesz, przy którym się ogrzejesz. Średnica paleniska.
Bo to jest niezależne ognisko, wiesz?
Czas palenia 2 godziny. Ale patent.
To jak to zgasić później? Tak i ten?
Zdmuchnąć. Bo przecież to jest chyba jak świeca, nie?
Czekaj, czy wejdzie to?
Wejdzie?
Wejdzie, dobra. To otwieram.
Wejdzie. No to najpierw... Aha, no tak, nie.
Nie używać w pomieszczeniach. Dobrze.
No dlatego to robimy na dworze. Ale pizga. Dzisiaj strasznie pizga. Jutro ma być 14 stopni i ma być ciepełko i ma być słoneczko i ma być bez wiatru.
Otwieram.
O, otwiera. Tam, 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 tam.
O kuźwa.
Patrz, i od razu jest ten.
Instrukcja obsługi.
Zapałki, zapałki są od razu.
A zapałki.
Jak survivalowo, ale patent.
Ale ekstra, dobra. Czekaj, muszę włosy schować, bo se spalę.
No ekstra. Tylko ciekawe, czy nam tu nie będzie za bardzo wiało, żeby to... Aha, bo tędy podpalasz, tak?
No, tak myślę.
Tędy podpalasz. No dobra, dobra. Od dołu sobie, czy nie? Czy tak lepiej?
<laughs>
Patrz, tak ci będzie gasło za każdym razem. No taki wiatr jest. <laughs> Jak to zrobić? Jak to zapalić?
Jak to zrobić na ten? Nie mam zapalniczkę. Chciałam być profesjonalna i zrobić to według jego i tego.
Według instruktażu, nie?
Jezus, ja nie umiem zapalać zapałek.
Zgaśnie ci za każdym razem.
No kuźwa, dobra.
No tak wieje, że się nie da.
Będę <laughs> mało. <laughs> Użyję swojego sprzętu, z którym jestem obcykana.
I co, dasz radę?
Kuźwa, zgaśnie.
Też nie. <laughs> Nie no, za duży wiatr jest. Musieliśmy się przenieść ze sprzętem, bo tam pizga za bardzo i się nie da.
Dlatego posadziliśmy wierzbę, nie? Żeby...
No.
O, zgasło.
No co ty? Ej.
Muszę bardziej roztopić te...
Sorry, że nie robimy tego zapałkami, które dostaliśmy w zestawie, ale wiatr i tak jest duży. A tutaj... I to się co, rozgrzeje i będzie się hajcować?
Tam są takie tekturki zalane woskiem.
A, ale patenciarz.
Zajebista sprawa.
No zajebista, naprawdę.
Znaczy w ogóle ja jestem... Ja uwielbiam to, chciałabym mieć taką puszkownicę, <laughs> puszkarkę do robienia puszków.
No, puszków. <laughs> Znaczy puszki kupujesz gotowe, zamykarkę, nie?
<laughs> Znowu zgasło.
Taką.
No.
To się jakoś nazywa profesjonalnie. Ale nie musimy się na wszystkim znać.
Pusznik. <laughs>
<laughs>
Ej, gaśnie mi od tego wiatru.
No nie, no schowaliśmy się za przyczepę i dalej pizga. Trzep, Madziu, trzep.
Marek mówi, że jak puszki to trzeba czepać. Jak co innego to też trzeba czepać. Także trzeba poczepać i otworzymy.
<laughs> Ale wytrysk. No ale tak to jest, jak się trzepie, to i ten.
To i wytrysk.
No.
Dobrze, że jest Jacek i przyroda. Już mam pierwszego robaka w tym, <laughs> więc dzięki temu nie będziemy głodni.
Apetycznie wygląda leczo.
No ale my lubimy leczo akurat w każdej postaci.
No.
Chociaż nasze smakuje nam najlepiej, nieskromnie powiemy.
No już nie bądź taka.
<laughs> Ale super, fajnie.
Musieliśmy zmienić mikrofony na inne, bo tam w tamtych padły już baterie. Od rana nagrywamy.
Chcemy być profesjonalni.
A już jest popołudnie. A one wytrzymują niby 7 godzin jakoś, nie? Więc mamy teraz inne mikrofony, troszeczkę inaczej nas słychać. Może lepiej, może gorzej, nie wiemy.
Żyjemy.
Smacznego.
Dziękuję.
<laughs> No powiedz, czy dobre, bo czekam.
Kurde, no włosy mi ten.
Uwaga, bo Madzia jest zbyt szczera. No i?
Nasze jest lepsze? <laughs> Nie, dobra. Troszkę ostre.
No.
Dla mnie to takie wymieszanie leczo z stroganowem.
Aha. No bo tutaj są warzywka, nie?
Tak bym to oceniła. Wzięliśmy sprzęt pierwszej potrzeby i idziemy do sąsiada naprawić mu coś, co mu się zepsuło. Tego nie będziemy pokazywać, bo nie.
Bo nie.
A sąsiad nam też pomaga, jak nas nie ma i wysyła nam zdjęcie, że coś się popsuło, to nam naprawiał, więc możemy się zrewanżować fajnie.
No, chociaż tyle, nie?
No, chociaż on więcej razy nam pomógł niż my póki co.
Także pozdrawiamy Piotra.
Więc tak jak mówiłam, tutaj jest czosnek, który posadziłam zimowy, bo jeszcze chcę ten wiosenny. I tutaj mamy przygotowane miejsce pod ogródek. Już część tego, co chcemy posadzić, wzięliśmy. Może urośnie do maja, jeśli nie, no to wtedy w maju znowu się wysadzi. Tutaj posadzę trochę ziemniaków. Nie zaszkodzi spróbować, może akurat będą plony szybciej, bo później na przykład często się okazuje, że jak nam to wszystko rośnie, w wakacje, kiedy nas nie ma, no to dupa. <laughs> Wracamy już po ptokach. Fajnie, że czosneczek tutaj nawet widzę, że w niektórych miejscach mi wyrósł ten, co wsadziłam jeszcze wcześniej. Nie powinno go tu być. Powinien być w innym, albo cebula to jest możliwe. Fajnie. Chcemy mieć własny ogródek. W pierwszej kolejności będę sadzić ziemniaki, bo przywieźliśmy sobie trochę. Nie za dużo, bo nie mieliśmy za dużo miejsca, więc wzięłam chyba 12 ziemniaków, pokroję je na pół i zawsze trochę urośnie. Potem jeszcze w sezonie będziemy, bo ziemniaki akurat można przez cały sezon sadzić. Zobaczymy, czy urośnie. Ziemniaki to taka rzecz, która podobno urośnie zawsze, także spróbujemy.
Jakiś pacan zniszczył nam drogę. Wziął, zrobił takie rowy, że szoki. Teraz ja biorę i zasypuję to, żeby można było później na wiosnę kamperem tu przejechać, bo przecież takie kolejne, że koszmar. Nie wiem, jakaś koparka chyba jechała tędy. No tu jest jeszcze w miarę. Tu jest spoko, ale w tą stronę, tam do Michała i dalej przegięcie. Tak więc ja ogarniam drogę, a Madzia gdzieś tam w tle sadzi ziemnioki. Gdzieś tam Madzia jest. Jest? Za ławką jest.
Ziemniaki posadzone w trzech rzędach. A teraz kwiatki. Nie wiem, czy będę sadzić groszek i bób i takie inne rzeczy, które sobie przyniosłam. Zobaczymy, jaka będzie jutro pogoda. Dzisiaj posadzę kwiaty.
Jest niedziela, jest ciepełko, robota wykonana.
Więc wyprowadzamy Mawkę na plażę.
Tak, Mawka uwielbia plażę.
Tak. Prawda, Mawka?
O, <laughs> Mawka się zahaczyła. Mawka jest nieobcięta, więc dlatego jest taka brzydka, bo my jej nie obcinamy na zimę, żeby nie było jej zimno.
No.
Więc jest takim wypłuchem, a i że i tak całe dnie śpi.
No.
No teraz akurat wyszła na spacer, ale ona całe dnie śpi.
Dokładnie.
<laughs> Ona nie lubi zimna.
Więc po lecie nie obcinamy już jej. Dopiero przed wyjazdem obcinamy ją do zera.
O, i wtedy jest taka ładna, reprezentacyjna. No, a teraz jest tak...
No, wygląda tak jak terrier, ma tylko bródkę, nie?
No.
Jak jej stary.
Na razie na nią nie patrzcie.
Dobra, idziemy na plażę. Bo dzisiaj jest ciepełko, zero wiatru i 14 stopni ciepła. Trochę za ciepłe ciuchy mamy, no ale...
Ale na plaży może wiać, wiesz? Często jest tak, że jak tutaj nie wieje, to na plaży wieje i odwrotnie.
No tak.
Więc możemy się zaskoczyć, dlatego ja się ubrałam w razie czego <laughs> ciepło.
No, a że nie jesteśmy mobilni, więc sobie idziemy na spacerek.
No, na godzinkę.
A tam za drzewkami mamy plażę, więc daleko nie mamy. Pamiętasz, Madziu, w tamtym roku, jak nas pani wyzywała w komentarzach od złodziei? Że jesteśmy pospolitymi złodziejami, że drzewo kradniemy. Że to nie należy do nas, a niby do kogo? Te drogi należą do nas wszystkich. Jesteśmy współwłaścicielami tych dróg, tutaj, tych działek. Każdy ma niby swoją, ale każdy ma udział w działce.
Tak, znaczy udział w drodze.
W drodze, przepraszam.
<laughs> No, no.
No, ale pani potrafiła przyjść bezczelnie i nas wyzywać od pospolitych złodziei.
Ale wiesz co, to jest takie śmieszne, bo...
Także pozdrawiamy serdecznie panią.
Mawka, chodź!
Oby kołek panią bardziej bolał.
<laughs> Bo zamiast się cieszyć, wiecie ludzie, że na przykład, o, na przykład u nas ostatnio były straszne zawieruchy. No jak ktoś sobie z lokalców wziął jakieś drewno, bo widzieliśmy ten, no to co nam to szkodzi? To nawet lepiej, że jest uprzątnięte, bo tak to, co nie zostało uprzątnięte przez ludzi, leży i brzydko wygląda.
No jest posprzątane.
Zamiast ludzi się cieszyć, że ktoś sobie może jakoś poradził.
Bo ludzie się nauczyli, że wszystko należy do państwa.
Tacy są.
Nie.
No czyli do nas, do ludzi.
No, państwo to my.
<laughs> Tak, to my płacimy podatki.
My, czyli wszyscy Polacy. No.
Powinniśmy się wspierać nawzajem, a nie tylko wytykać coś na...
Ale ludzie się tak nauczyli, że to należy do tego, do Mateuszka, do Kaczorka.
Marta? Tak.
No, ale nie do nas.